Witam Państwa, Paweł August się kłania z tej strony. W ramach pokazów Budma 2014 również zaprezentujemy Państwu KANLUX, firma polska, rodzinna z 25-letnim stażem na rynku, działa prężnie w wielu krajach świata. Oznaczyłem tutaj bliskie nasze sąsiedztwo również na mapce, jak Państwo zapewne widzą, a także zestaw nagród i wyróżnień, które firma otrzymuje. Produkty firmy KANLUX to oczywiście produkty oświetleniowe i w ostatnim okresie pojawiły się nowe produkty, konkretnie oświetlenia reflektory na szynoprzewodach, projektory. Tutaj OVID z serii OVID, które w ramach tego pokazu postaram się Państwu zaprezentować, stosując je zarówno w oprogramowaniu Revit, jak i w oprogramowaniu 3ds Max. Należy pamiętać, że oba te produkty ściśle współpracują, a dzięki również ścisłej współpracy archispace i firmy KANLUX możemy Państwu zaoferować dostęp do bibliotek, do zarówno modeli opraw, jak i wygenerowanych specjalnie w tym celu, czyli w celu zastosowania zarówno w 3D Maxie, jak i w Revicie, no, przede wszystkim wzorców rozłożenia światła w trójwymiarze, czyli plików między innymi IES, jak również w kilku innych formatach można tego typu wzorce spotkać. IES jest powszechnie stosowany w przypadku czy 3D Maxa, czy AutoCADa, czy Revita, także tutaj spokojnie możemy zastosować. Tak jak już powiedziałem, tutaj widać przykład zastosowania tych konkretnych opraw. Mamy do czynienia z, tak jak powiedziałem, projektorami na szynoprzewodach do zastosowania nie tylko, tak jak tutaj w przypadku galerii na przykład, ale także w zastosowaniu biurowych, a także w przypadku, gdy taka jest nasza wola, czy klienta wola, również w domowych zastosowaniach. To, co jest istotne, to tak jak powiedziałem, ten konkretny produkt, który jest wygenerowany również i wymodelowany, dostępny dla Państwa ze strony archispace, ale również można go znaleźć w innych miejscach na stronie producenta i są również różnego rodzaju elementy związane z innymi produktami firmy KANLUX. W ramach sceny, którą wygenerowałem, przykładowej, bardzo prostej sceny, pokażę tutaj jedną rzecz, a mianowicie dodanie świateł do projektorów i wzorca światła do takiego prostego budyneczka stosunkowo. Możemy tutaj swobodnie operować na rzucie sufitu, bo to jest to, gdzie powinniśmy dodawać oświetlenie. Mamy już załadowany szynoprzewód. Przypominam, że w Revicie można wygenerować szyk, który tak jak w AutoCADzie w ostatnich wersjach Jest powiedziałbym, no, zmienny, czyli dopasować można go do potrzeb. No i przede wszystkim trzeba taką oprawę załadować. Tak jak zawsze mówię, że żeby ładować poprzez zakładkę Insert Load Family, dzięki czemu możemy, drodzy Państwo, załadować tutaj konkretne rodziny. W tym momencie rodziny i materiały oprawy OVIT. Serii OVIT, tak jak widziałem, nowy produkt. Ten produkt możemy załadować teraz bezpośrednio do pliku, do projektu Revita. Wystarczy w zasadzie wczytać i wybrać oczywiście element odpowiedni. Tutaj proszę zobaczyć, oczywiście tu są inne elementy z Reviteki, czyli innego produktu, który przedstawiałem już w ramach tych warsztatów. I jesteśmy w stanie również tutaj zobaczyć te elementy, które chcemy zastosować. Proszę bardzo, OVIT, MTH. Tutaj V2 to jest akurat moje oznaczenie, wersja standardowa jest tutaj i proszę bardzo, mam możliwość załadowania. Jeżeli program sygnalizuje, że czegoś nie widać, możemy oczywiście te elementy zmienić. Dodam sobie te oświetlenie na wysokości 235 jednostek. Jak widać, taka oprawa już tu jest widoczna. Możemy oczywiście posłużyć się teraz mechanizmem, który pokazałem wcześniej, albo kopiowania ręcznego, proszę bardzo, albo jeżeli taka jest potrzeba, możemy po prostu, proszę bardzo zobaczyć, możemy po prostu załadować tutaj szyk i wykorzystać kwestię tutaj długości łącznej ścieżki, po której, czy średnio przewodu, po której te elementy będą się dokładnie no, pojawiać i proszę bardzo, wówczas mogę zagęszczać ten układ zależnie od potrzeb. To, co jest istotne jeszcze, to jest oczywiście kwestia możliwości sparametryzowanej zmiany tych elementów, czyli jeżeli teraz zdecydujemy się na przykład na rozgrupowanie tych elementów, program tymi wykrzyknikami małymi sygnalizuje, że światła te nie są podłączone do systemu zasilania, czyli to jest też funkcja, którą ta biblioteka posiada, funkcja, która sprawia, że w Revicie nie tylko działają one jako model zwykły pod wizualizację, ale również jako model, który może dawać nam parametry zasilania tych konkretnych projektorów do zestawień również elektrycznych, czyli tego, co Revit MEP bądź Revit pełen z pakietu Building Design Suite wykonuje. Teraz pozwolę sobie rozgrupować te elementy i pokażę to, co jest clue programu, poza oczywiście parametrami, które sieci, po której trzeba podpiąć zasilanie, możemy zmieniać również inne parametry tej lampy. Mogę w tym momencie konkretnym zdublować tą oprawę. Dublując, mogę zdefiniować inny kąt, pod którym ona świeci, co zaraz pokażę w trójwymiarze.
Proszę bardzo, już jest inny. Może zobaczmy to w trójwymiarze. Na razie pozwolę sobie te elementy, te konkretne elementy stąd wydostać. Pozwala mi na to tryb izolacji elementów i jestem w stanie ocenić, z czym mam tutaj do czynienia. Jeżeli jest jakiekolwiek niewielkie, powiedziałbym, kopnięcie, jeżeli chodzi o wysokość, mogę w tym momencie bez żadnego problemu zmienić ten układ. Proszę bardzo, podobnie jak w tym przypadku. Widzimy już od razu różnicę. Proszę bardzo, możemy też zmieniać szybko, jeszcze dodać kolejny kąt. I w tym momencie możemy bawić się tym oświetleniem zależnie od potrzeb, definiując pod różnymi kątami oświetlenie. To, co jest istotne, to to, że pozwala nam to zaoszczędzić bardzo dużo czasu, dlatego że zarówno kwestia istnienia oprawy, którą normalnie trzeba by wymodelować, jak i kwestia związana z oświetleniem dokładnym, czyli to, co Mental Ray oferuje bardzo zawarte zarówno w Maxie, jak i w Revicie, bardzo dokładną analizę, co prawda kosztującą trochę czasu i wymagającą pewnej już wiedzy o parametrach, natomiast w samym Revicie bez żadnego problemu jesteśmy w stanie dzięki współpracy archispace i firmy KANLUX użyć tego bez potrzeby wprowadzenia tych wszystkich parametrów. Tam już jest, drodzy Państwo, wszystko zrobione. Jeżeli popatrzymy sobie tutaj w edycję rodziny takiej, zrozumiemy, o co chodzi. Poza samą oprawą, która jest sparametryzowana, co pozwala nam poruszać tymi elementami, zmieniać kąt, mamy jeszcze dodatkową rzecz, a mianowicie właśnie tutaj źródło światła, czyli rozłożenie światła w trójwymiarze. Istotne jest to, że takie źródło dodane wewnątrz pliku rodziny poprzez plik IES ma zdefiniowany tak zwany photometric web, czyli to jest właśnie plik IES. Gdyby ktoś chciał samodzielnie zrobić tego typu światło, musiałby po prostu zmienić typ standardowy, który z reguły bazuje na ustawieniu albo takim jak mamy w latarkach, czy ogólnym do hemisferycznym, czy sferycznym, na photometric web. Wówczas w rodzinach pojawia się nam tutaj zestaw informacji, między innymi photometric web file, czyli coś, co możemy otrzymać odpowiednio od producentów opraw, w tym momencie firmy KANLUX, oraz kąty tutaj, pod jakim świeci, ilość kelwinów Jeżeli chodzi o jasność, o barwę, o parametry, które tutaj są związane, jesteśmy w stanie to zmieniać. Natomiast pamiętajmy, drodzy Państwo, że normalnie musielibyśmy pieczołowicie odtwarzać obudowę, odtwarzać oprawę, dodawać źródło światła, definiować to, parametryzować. Oczywiście jest to jak najbardziej możliwe. Powiedziałbym, że jest to znacznie prostsze niż w wielu innych aplikacjach. Natomiast to, co jest ważne, że dzięki temu, że biblioteki już są, że są załadowane wzorce rozłożenia światła w trójwymiarze, czy pliki ES, że są sparametryzowane same oprawy, czyli to, że mamy intuicyjną zmianę, sprawia, że oszczędzamy bardzo dużo czasu, co przy projektowaniu jest niezwykle istotne, bo przecież kosztuje nas faza koncepcyjna sporo, chcemy potem również chcemy się skupić na tym, co jest istotne i te biblioteki właśnie nam na to pozwalają. Pozwalają nam zaoszczędzić czas tam, gdzie potrzeba i użyć właściwych produktów, których klient jakości może być pewien, a jednocześnie my jesteśmy też pewni, że klient nie będzie rozczarowany, że będzie miał to do dyspozycji. Proszę bardzo, cokolwiek mógłbym oczywiście tu zmienić, gdybym chciał jeszcze jakieś dostosowanie zrobić, natomiast jeżeli już te oprawy są gotowe, mam je przygotowane tutaj w tym konkretnym momencie, mam wykorzystaną rodzinę, wychodzę z trybu izolacji i mogę w tym momencie oczywiście wejść na model. Wejdę na parter, tutaj mogę oczywiście pokazać to z poziomu wnętrza. Widzimy, jak to wygląda. Oczywiście tutaj te wykrzykniki, tak jak powiedziałem, sygnalizują, że ten system nie jest podłączony, co nie będzie miało wpływu w tym momencie na konkretną wizualizację. Mogę wejść na parter, poprosić o pokazanie kamery, zmienić ten układ kamery spojrzenia w ten sposób i ewentualnie, jeżeli taka jest potrzeba, po prostu obserwować, co tu się dzieje. I tutaj oczywiście wchodzi jeszcze jedna kwestia, mianowicie Revit, no powiedziałbym, jeżeli chodzi o taką podglądową analizę, nie jest, powiedziałbym, no, porównywalny w pełni do Maxa, no jednak od czegoś ten Max jest. Natomiast jeżeli chodzi o podgląd, no to w podglądzie też pewnych efektów od razu nie zobaczymy. Dlatego warto jest zastosować tutaj podgląd jednak albo spróbować pobawić się podgląd taki bardziej rzeczywisty. Możemy oczywiście spróbować się pobawić w podgląd typu Ray Trace z poziomu Revita, natomiast ten podgląd no, nie jest porównywalny do tego, co mamy w Maxie, jeżeli chodzi o Active Shade. Poza tym akurat tutaj oświetlenie w tym momencie nie jest widoczne, sztuczne w pełni, dlatego zrobimy co innego. Mógłbym oczywiście to wyrenderować i tak też w tym momencie zrobię dosyć, mam nadzieję, w prosty sposób. Pamiętajmy, że jednak te tryby wszystkie, które są związane z wizualizacją czy renderingiem, trochę czasowo kosztują. Tutaj mógłbym oczywiście ustawić na razie jakoś, muszę ustawić jakoś low. Mam interior, tylko artificial, czyli tylko sztuczne i w tym momencie dam render.
Tutaj w tym momencie niestety to się będzie działo, to się będzie robiło. Mogę w tym momencie jeszcze pokazać jedną krótką rzecz w procesie tutaj. Powiem programowi, żeby zostawił mi trochę dla Maxa, bo w tej chwili przechodzimy, drodzy Państwo, do Maxa. O, proszę bardzo, wyrenderowane szybciutko w trybie low. Nie jest powiedziane, żeby były widoczne źródła światła, dlatego tutaj możemy wszystkiego nie widzieć. One tutaj jak najbardziej są. Zarówno sztywne przewody, jak i elementy. Rozdzielczość nie jest za duża, ale widać, jak świecą konkretnie te elementy. Co jest, no tak jak Państwo zobaczą, fajne, bo mamy od razu jakiś podgląd, ale to samo możemy, drodzy Państwo, zrobić, zapisać i zrobić w 3D Maxie. Wystarczyłoby zapisać ten projekt po prostu pod tą nazwą. Po zapisaniu tego projektu, nawet pod plikiem RVT w wersji 2014 można poprzez funkcję import file, czy link Revit, konkretnie rzecz biorąc link Revit, wczytać pliki właśnie związane z Revitem, czyli po prostu powinienem w tym momencie przejść do odpowiedniego katalogu. Ten plik wygenerowany może być użyty do, drodzy Państwo, no, konkretnej pracy już w Maxie. Lecimy dalej z tym. Ja tutaj już mam załadowany ten plik, dodałem jakąś kanapę z poziomu Maxa, czyli wykorzystałem funkcje, które są w Maxie jak najbardziej poprawne i w tym momencie jestem w stanie zobaczyć, co my tu mamy. Tak, no mamy światła zwykłe, najzwyczajniejsze światło, oczywiście fotometryczne, ale bez wzorców opraw, czyli nie mamy ani oprawy tutaj, ani nie mamy wzorca. Oczywiście ja mógłbym załadować z Revita oprawy, czasami jednak ze względu na to, że oprawa jest gdzieś ukryta, że no, chcemy pokazać efekt w jedną, w drugą, no mamy jeszcze na przewody, proszę bardzo, zbliżyłem, dlatego żeby przyspieszyć czas renderingu, kończy już mi się czas, dlatego zmienię po prostu wzorce opraw. I w Maxie, proszę bardzo, wystarczy, że zaznaczę jedno ze świateł, jeżeli światła są robione instancją, co widzę tutaj, czyli są w tej chwili, dublują pewne swoje zachowania, jestem w stanie przejść do zmiany trybu cieni i przede wszystkim, co najważniejsze, wykorzystać wzorzec światła dostarczony przez KANLUX. Proszę bardzo, mam wzorzec światła w tym momencie. Powoduje to natychmiastową zmianę również kształtu tego światła,
Co wynika właśnie z faktu, że stosujemy konkretny wzorzec, czyli nie jakiś wirtualny element, tylko konkretny wzorzec i w tym momencie jesteśmy, drodzy Państwo, w stanie zobaczyć
konkretny efekt, realistyczny efekt związany z tym, że program poprawnie odwzorowuje rozkład światła w scenie. Jeżeli zbliżę, proszę bardzo, jest dokładny profil światła widoczny. Jeżeli zaznaczę sobie pozostałe światła, wybiorę funkcję Select Similar, wybierz podobne, mogę tutaj zbliżyć się, podobnie w tym przypadku.
I tutaj te światła pozwalają dzięki tym wzorcom wydobywać również detal. Detal architektoniczny, detal, fakturę materiału. Także to jest coś, co bardzo pomaga przekonać klienta też do naszej wizji. Proszę bardzo, chwilkę muszę poczekać, bo jednak ze względu na sam proces symulacji wyglądu mamy tutaj no, lekkie spowolnienie. No i przypominam, oczywiście oprawa to jest jedno, tak jak powiedziałem, oprawy też się ładują do Maxa z Revita, z modelu, z Archispace'a. I tutaj mamy ten wzorzec. Ja specjalnie ukryłem oprawy, dlatego że chciałem, żeby Państwo widzieli, jak wygląda to światło. Tak samo w Revicie jest ukryte, dlatego tego nie widać, ale to umożliwia, ten wzór umożliwia nam zastosowanie tego wzorca w Maxie bez potrzeby jakby ujmowania, generowania bardzo dokładnego oprawy. Jeżeli nie ma takiej potrzeby, potrzebujemy tego wzorca dokładnie, żeby klient zobaczył, jak to światło świeci. Proszę bardzo, mamy, widzimy w podglądzie i teraz w zasadzie już na koniec, robiąc szybciutko rendering, jesteśmy w stanie zobaczyć jakiś tam wstępny efekt od tej strony. I w tym momencie, proszę bardzo, jeżeli chodzi o rendering, render setup, ustawiam po prostu jakiś taki parametr, patrzcie, jakieś konkretne parametry renderingu, wykonuję ten rendering i jestem w stanie klientowi zaproponować, pokazać tego typu układ z oświetleniem już użytym w scenie. Max oczywiście liczy i pokazuje wiele innych efektów, których Revit na początku może nie pokazywać, dlatego też jest dostarczany w ramach pakietu Building Design Suite i umożliwia nam no, pełne wykorzystanie narzędzi w wizualizacji. I tu w zasadzie pozostaje chwilę poczekać na dokończenie się tego renderingu i podziękować Państwu za uczestnictwo w tym pokazie. Z mojej strony w zasadzie to prawie wszystko. Przypominam, że wszelkie materiały znajdą Państwo na archispace, tam są też modele, tam są modele z wzorcami opraw, są również modele szynoprzewodów, także są Państwo w tym momencie w stanie wykorzystać natychmiastowo w projekcie. Jesteście pewni, że to, co stosujecie, jest obecne na rynku, że jest to produkt nowoczesny, nowoczesnej firmy, przypominam, firmy KANLUX, i w tym momencie jesteśmy w stanie zakończyć ten pokaz. Dziękuję Państwu bardzo, do widzenia, do zobaczenia przy okazji następnych pokazów. Przy okazji.